Witajcie na kanale Kwasogranie. Franek Koleje za sterami Wisły Kraków. Mecz z Lechem Poznań, w którym rozstrzygnął się los mistrzostwa. Legia Warszawa 74 punkty, Wisła Kraków 74 punkty. Nie ma co przedłużać, jest to ostatni mecz sezonu. Wisła Kraków no niestety ma gorszy bilans, jeśli chodzi o zwycięstwa. Musi w tym meczu wygrać, a Legia musi przegrać albo zremisować. Taki jest plan. Mam nadzieję, że to wykona. Cukrowski, Chodyna, Pululu, Rodado, Enali. No zobaczymy, kto wejdzie, kto dostanie szansę. Ostatni mecz sezonu, Lew Kot, poprawa, są na fali wznoszącej, więc zostawiamy ich w składzie. Nie ma zmiany Gryszkiewicza, Majersa. Tutaj muszą sobie radzić piłkarze Wisły Kraków w takim ustawieniu. Mogliśmy wystawić Sacka, ale Kutka no, naprawdę rewelacyjnie się sprawdzał przez ostatnie mecze, przez ostatni cały sezon. No i tutaj mamy tylko jedno w głowie, wygrać to spotkanie. Będzie trudno? Na pewno, przecież mają Weldę, jest Pignot, jest Dziuba, jest wielu wspaniałych piłkarzy, którzy na pewno dzisiaj nie odpuszczą. Lew Kot. Poprawa, mało błędów, tego bym sobie życzył w tym spotkaniu. Gonzales, kółeczko, świetnie minął zawodnika Lecha, otwiera się sytuacja przed Płachetą, Płacheta, Pulululu, strzał, Bednarek broń. Jak pamiętacie, w FIFA 20 bodajże Bednarek przez chwilę gościł w kadrze Wisły Kraków, ale nie, w Wisły Kraków albo Bristol Rovers, ale tylko przez chwilę, tak jest, to w Bristol Rovers było, tylko przez chwilę potem został jednak wygryziony i obyło się bez większej dramaturgii, szybko odszedł, zmienił klub. Chodyna. Tak jak mówiłem, nie ma możliwości i czasu na błędy, więc każda ta akcja musi być przemyślana. Gonzales, teraz Antonucci, świetnie Rodado, punkt, Rodado zakręcił obroną, może strzelić i ładuje piłkę w 16 minucie do bramki Lecha Poznań. Wracamy do gry o mistrzostwo. 1-0, Rodado przedłużył kontrakt kolejny rok, więc mam nadzieję, że zdobędzie kolejny tytuł mistrzowski z Wisłą Kraków. Pewnie w przyszłym sezonie będzie grał mniej, pozyskamy pewnie jakiegoś zawodnika, który będzie próbował go zastąpić. Pululu wskoczył do składu i wydaje mi się, że on nie odda tego miejsca. Jest też LeBronton, który walczy o to miano zawodnika pierwszego składu, więc no, de facto przez wiele meczów był. Po 20 chyba 4 spotkania rozegrane w pierwszym składzie. Welde, Kłódka.
Pululu, jest Chodyna, powalczył i mamy rzut rożny, wybijanie. Dużo spokoju Wiślacy. Nie mogą dać sobie strzelić bramki, nie można tutaj mówić o jakiejkolwiek stracie piłki w takich kluczowych obszarach, ponieważ no może to napędzić akcję przeciwnika. Antonucci, skrada się Antonucci, Pululu próbował wykorzystać ten efekt zaskoczenia, ale tu go nie było. LD, Sousa, dobrze Wiślacy. Przerzut na drugą stronę, jest Gonzales, Płacheta tą piłkę śliznął, fajnie. Antonucci, Pulululu, dobre zagranie, ale przytomnie obrona Lecha Poznań. Gonzales, Schmitz, świetnie Wiślacy blokują strzał. Pululu, wyprzedzają na razie zawodników Lecha. Jest Antonucci, Płacheta, Rodado, ale tutaj Płacheta atakuje z wyczuciem Rodado, broni Bednarek, jeszcze Antonucci, jeszcze Bednarek, nie, 1-0, kończymy pierwszą połowę. Wisła Kraków wydaje się, że to świeżo wyglądała w tej pierwszej połowie, że tutaj naprawdę grali bardzo dobrze. Lech nie istniał, ale to nie jest powiedziane, że Lech nie będzie istniał w drugiej połowie. R22, znane kibice, 12 zawodnik, na pewno niosą Wisłę Kraków w tym spotkaniu, na pewno tutaj jest to wielkie wydarzenie, bo możemy obronić tytuł, ale przez te porażki, przez te złe mecze Wisły Kraków wszystko się może dzisiaj zdarzyć. Możemy tylko skończyć na drugim miejscu, co na pewno nie będzie dobre odbierane przez zarząd. Dobrze odbierane przez zarząd. Teraz Sousa, uciekają z piłką, jest Pereira, on się podłącza do tej akcji ofensywnej. Świetnie Reinhardt, na spalony na szczęście. 52 minuta. Pewnie Enali wejdzie w tym spotkaniu jeszcze Antonucci, Gonzales, Płacheta, na pewno Kolanko. Marzy mu się zagranie w tym spotkaniu. Antonucci, jest Rodado, Pulululu, bramka na 2-0.
Kolejna bramka dla Pululu, może zmierzać ku króla strzelców. Zobaczymy po tym spotkaniu, jak to wygląda, czy zdobył koronę, czy nie zdobył korony, ale na pewno ważne, że Rodado obsługuje Pululu tutaj bez dwóch zdań. Wiśle Kraków należy się to zwycięstwo. Dzisiaj są lepsi po prostu. Dzisiaj zamknęli Lech Poznań, no i pokazali, że potrafią grać z każdą drużyną. Są na fali, po prostu co tu dużo mówić, są na fali. Teraz Rodado, Ingot. Tutaj jest kolejna akcja ofensywna. Gonzales się myli, myli się także Lech Kot, ale na szczęście Płacheta i spółka ubezpieczają się na wypadek takich akcji. Teraz Gonzales, dlaczego Rodado zwolnił, nie wiadomo, ale jest Pulululu. No i dwóch napastników Lecha, Chodyna strzela. No i będą zmiany. Zejdzie Rodado, wejdzie Lebronton, wejdzie Paryzek, Skóraś, Chodyna, Kolanko za Płachetę. Teraz Skóraś daje piłkę Kolanko, Kolanko, uderzenie z daleka niestety, bez bramki. Lebronton, podchodzimy wyżej. Na pewno zwrócimy uwagę Skóraś, on kiedyś biegał po boiskach Lecha Poznań, niestety faulowany. Ciekawe, czy wróci do gry dobrze. Ciekawe, czy któryś z zawodników Lecha trafi po tym sezonie do Wisły Kraków, bo na pewno będziemy ich mieli na radarze po tym meczu. Weźmiemy ich sobie tutaj na radar. Na pewno jest kilku zawodników, których byśmy chcieli w drużynie, tak zawodnicy jak Welde, którzy no, robią tutaj robotę. Skóraś, żeby się nie pomylił, dobrze do kłódki, od razu oddanie do Pulululu, Pulululu, no i obrona Lecha Poznań wyjaśnia tą akcję, teraz świetnie poprawa. Żukrowski, Kolanko, Pulululu, Lebronton. Chodził za pleców Skóraś, ale ta akcja nie została doprowadzona do końca. Teraz Schmitz. Blisko na nogach Schmitz.
Przerzut na drugą stronę na pewno byłby zbawieniem dla Lecha Poznań, ale tutaj możemy już mówić o wygranej. Zobaczymy, czy udaje się zdobyć to mistrzostwo, czy nie. Wisła Kraków wygrywa, czy będzie świętowała, czy niestety jesteśmy tutaj skazani na drugie miejsce przez błędy, które zrobiliśmy podczas tego sezonu. Zostaliśmy skarceni. Zobaczymy, jak to jest radość, ale czy to jest radość? Czekamy na wynik z meczu w Warszawie. La, la, la. Niestety chyba nie. Albo nawet na pewno nie. Legia 2-1 z Widzewem wygrała. No niestety. Staraliśmy się, zrobiliśmy wszystko, co w naszej mocy.
Mamy parę pytań i prosimy o komentarz do tego meczu.
Wisła Kraków wygrywa to spotkanie, ale nie zdobywa niestety mistrzostwa. No i tutaj szkoda, szkoda. Zobaczymy, jak przyjmie to zarząd, jak czy zostanie kontrakt przedłużony na następny sezon, bo tutaj wzniosłe komentarze o budowaniu tego zespołu.
Dziękuję.
Niestety nie wiemy, jak to się do końca zakończy. Szkoda, że nie udało nam się obronić tego tytułu. Zobaczmy, jak statystyki drużyny. Ululu został królem strzelców, to najważniejsze. Za dzisiaj Wam dziękuję. No i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Trzymajcie się. Cześć.